Słoneczne Radio i wiadomości kropka com. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zabiję ich wszystkich. Tą groźbą od kilku godzin żyje aglomeracja Tampa Bay. Szeryf powiatu Polk Grady Judd poinformował dzisiaj po południu o aresztowaniu jednego z zastępców za groźby i agresję słowną podczas zamieszek na Kapitolu. Zastępca Peter Hanin został zawieszony w pełnieniu obowiązków i trwa proces jego dyscyplinarnego zwolnienia z pracy. Udowodniono mu, że szóstego stycznia podczas zamieszek wysyłał do kolegów z pracy komentarze i groźby o przerażającej treści. Do innych pracowników biura szeryfa przesyłał między innymi takie teksty jak pier federalnych, zastrzelić federalnych, ja bym kur pozabijał ich wszystkich, jeśli chcesz, żeby ulice Waszyngtonu były czerwone, wypełnij je krwią tyranów. Jak oświadczył dzisiaj szeryf Grady Judd, była to przerażająca mowa nienawiści nawołująca do przemocy. Hanin odpowie przed sądem za czyn kryminalny drugiego stopnia, jakim są groźby karalne. Paweł Kuliński, Słoneczne Radio i Wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.